Jesteśmy właśnie na Bukowinkach. Y, Tutaj takie ładne widoki są. Jest godzina dziesiąta dwanaście. Zaczyna trochę padać, więc pójdziemy sobie tam pod te parasole, pod parasole i sobie zamówię jakąś zupę. Właśnie teraz schodzimy i wrócimy do domu, pojedziemy do Biedronki i zrobimy grilla. Po drodze jeszcze taki lodzik. Dobra, więc wracamy do domu. Dobra, więc jesteśmy już tutaj na podwórku, w tej wiacie. Mamy węgiel i mamy podpałkę. Zaraz będziemy... Pokażę wam ten grill. O, tak wygląda grill. Tu będziemy zaraz podpalać. Dobra, więc teraz niosę kiełbasy i przyprawy i widelec na grilla. Tak wyglądają surowe jeszcze szaszłyki. Trochę czasu od grilla minęło. To robię sobie zupkę. Właśnie jedziemy do centrum Szczawnicy na grajcarek i na lody. Tak wyglądają lody.
I to wszystko w tym filmie. Cześć.